Z Ewangelii według świętego Łukasza. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza.
Co słyszysz i co widzisz? Jak słuchasz i jak patrzysz? To pytanie rodzi się we mnie, kiedy słucham dzisiejszej Ewangelii. Niezmordowanie, niestrudzenie, przez różne wydarzenia, spotkania, przez przyrodę i przez ludzi, przez małe i wielkie cuda. Jezus nieustannie szuka Ciebie i mnie. Chce obdarzyć nas nowym życiem. Chce nas da- chce nam dawać swojego ducha. Ducha, który sprawi, że zaczniemy w zupełnie nowy sposób myśleć, mówić i postępować. Jakichś znaków jeszcze potrzeba, abyśmy uwierzyli Jego działaniu? Jakie cuda muszą dokonać się w naszym życiu, aby Jezus nie był tylko dodatkiem albo kołem ratunkowym w trudnych sytuacjach? Co słyszysz i co widzisz? Jak słuchasz i jak patrzysz? Czy usłyszałeś już głos Boga, który mówi do ciebie? Czy zobaczyłeś Jego działanie w swoim życiu?